Ten trzeci element to obyczaje szlacheckie. No nie mam tutaj czasu na omówienie całego pana Tadeusza krok po kroku, co tu się w tym panu Tadeuszu wydarzyło, więc no, mamy tutaj ograniczony czas na takim webinarze. No jeśli chcecie czegoś więcej, chcecie więcej się dowiedzieć o panu Tadeuszu, no to polecam korzystać z naszej aplikacji. dwadzieścia procent treści jest dostępnych za darmo. Po więcej możecie sięgnąć w naszym ZDAY Plus, ZDAY Premium, o którym też więcej powiem na końcu. No i wtedy oczywiście się pouczyć więcej, więc jeśli boicie się tego strasznego egzaminu i co to tam będzie z tego pana Tadeusza i macie takie poczucie, że tu było za mało, no nie jestem w stanie w czterdzieści pięć minut w godzinę mniej więcej opowiedzieć wszystkiego o panu Tadeuszu, no ale w aplikacji jakby opowiadam o tym i ja w kursie, tak w takiej jakby pigułce, pan Tadeusz w pigułce. <clears throat> No i generalnie jest też rozwinięte to w tej części lekturowej, gdzie już inna pani opowiada o panu Tadeuszu, także jeśli ktoś ma potrzebę jeszcze więcej się pouczyć o panu Tadeuszu, zapraszam do aplikacji. A teraz obyczaje szlacheckie. Szlachta, jak wiadomo, nie pracuje. No jakie mamy obyczaje szlacheckie w panu Tadeuszu? I to jest coś, o co polonistki uwielbiają pytać i zamęczać uczniów. No więc tak. Takim pierwszym, który widzimy w panu Tadeuszu, to jest ustalony porządek zajmowania miejsc przy stole podczas wyjścia. Czyli jeśli jesteście teraz w trakcie omawiania pana Tadeusza albo będziecie za niedługo, to na pewno będziecie mieli pytanie o te szlacheckie obyczaje. I to jest pierwsza rzecz. To, że oni idą ze spacer, na spacer i wracają z tego spaceru w określony sposób. Że tam pierwszy idzie podkomorzy, bo mu to przysługuje z racji urzędu i tam wysokości, że jest tym no, najwyżej urodzonym, tak? I wiek, i, i z wieku. Obok niego idzie gospodarz, czyli sędzia. Potem tamte panny, za nimi panowie i tak dalej, tak? I oni też, i oni, to nie jest tak, że ktoś ich pilnuje, tylko oni sami wiedzą, jak to ma być. Czyli taki, taka grzeczność. No i potem też wiedzą, jak zająć miejsca przy stole. Kto na tych honorowych miejscach, kto po bokach i, i tak dalej. I jak już siedzą przy tym stole, to była też taka tradycja, taki obyczaj usługiwania paniom przy stołach. No i nasz Tadeusz tak bardzo się zamyślił nad pustym krzesłem, które było obok niego, bo zapełniał swoją wyobraźnią, któż na tym krześle może siedzieć, czy to przypadkiem ta piękna kobieta, którą wcześniej widział, jak wszedł do jej pokoju. No i kiedy w końcu to krzesło się zapełniło, to nie była ta kobieta, ale on myślał, że to jest ta kobieta, a potem to już się działo, prawda? Ale no nie dzisiaj o całym streszczeniu. No więc usługiwanie paniom przy stołach. No i zwraca mu uwagę sędzia, że no, znaczy zwraca nie tak bezpośrednio, ale generalnie, no jakby, że tak, no nie fajnie, że nie pomaga, że nie usługuje tym damom i muszą się same obsługiwać i że on stary musi usługiwać. No i wtedy zaczyna się całe kazanie sędziego, podkomorzego, no ale młodzi generalnie doskakują, pomagają, zaczynają usługiwać paniom przy stołach, czyli tak generalnie, czyli nie tylko przepuścić kobietę w drzwiach, nie tylko krzesełko jej tam przysunąć, tak, czy odsunąć i przysunąć, ale też właśnie usługiwać przez cały posiłek. Innym szlacheckim obyczajem, i może myślicie, że co to za obyczaj, to nic nadzwyczajnego, grzybobranie. Czyli co, jak chodzę z dziadkiem na grzyby, to znaczy, że mam, obchodzę jakieś szlacheckie obyczaje? <laughs> No, nie do końca, ponieważ oni te grzybobranie tak naprawdę celebrowali. Oni naprawdę, oni szli się do tego przebrać. Oni mieli specjalny strój do tego, jak są ubrani i w ogóle bardzo to tym się, tak wiecie, na poważnie to tak traktowali. Polowanie. Polowanie na niedźwiedzia to też jest szlachecki obyczaj. Znaczy generalnie polowanie w Panu Tadeuszu mamy polowanie na niedźwiedzia. No i też jakby sposób tego polowania, jak się tam ustawiali, to wszystko jest tam opisane, co się potem działo po tym polowaniu, że tam Wojski grał na rogu, żeby obwieścić, że to polowanie zostało zakończone. To, że jak podzielili jakby ten, ten łup, kto, kto co dostał i dlaczego w ten sposób i co to dla nich oznaczało, jaka to była dla nich symbolika, kto się z tego powodu obraził, a kto wręcz przeciwnie. Więc to jest to polowanie, no i oczywiście po polowaniu, co tam ciekawego jedli. Czarna polewka, o której już dzisiaj wspominałem, też jest obyczajem szlacheckim, o którym jak najbardziej możecie wspomnieć, jeśli byłoby pytanie o, o obyczaje szlacheckie. No i oczywiście na koniec taniec, który myślę, że już powoli poznajecie, bo jest marzec, jeśli, jeśli jesteście ósmoklasistami, to pewnie e, po egzaminie czeka was jakaś, e, jak, jak, jakiś bal ósmoklasisty, może gdzieś indziej studniówka typu sto dni do egzaminu. No i to jest taki tradycyjny polski taniec, że tańczy się tego poloneza. Więc jak on wygląda, jak się go tańczy, no to pewnie w wielu szkołach się tego dowiecie po prostu podczas takich, takich zajęć, tak? No jeśli chodzi o takie pytania na egzaminie odnośnie tych obyczajów i, i tym podobnych, no to klasyczne, prawda, fałsz. Podczas uroczystych posiłków, uroczyste posiłki to też jest jakiś rodzaj tego, tego jak oni je celebrowali i jedli, to też jest jakiś rodzaj tych obyczajów szlacheckich, obowiązywała odpowiednia kolejność zajmowania przez gości miejsc przy stole. I to jest oczywiście prawda, przed chwilą o tym powiedziałem. Soplicowo nazywano centrum polszczyzny, między innymi dlatego, że w domu sędziego pielęgnowano staropolskie obyczaje. Tak, Soplicowo jest do bólu patriotyczne i po prostu Soplicowie są zrobieni z patriotyzmu i cały czas tylko myślą o tym, co piękne i patriotyczne i polskie, bo polskie jest najlepsze, tak? Więc to tak wyglądało. No i mieliśmy y, takie rozprawki, na przykład w zeszłym roku na egzaminie. Czy zgadzasz się ze stwierdzeniem, że to, jakimi jesteśmy ludźmi, zależy od nas samych? Napisz rozprawkę, w której przedstawisz swoje stanowisko. I tutaj bardzo fajnie by zadziałał nam na przykład Jacek Soplica, o którym moglibyśmy, na, na którego postawę moglibyśmy zwrócić uwagę, że to w końcu on sam decydował o swoim losie, o swoim życiu Czy może ktoś, może ktoś uznać, że tak, że to Jacek Soplica zdecydował zemścić się na Stolniku, nie musiał się tak decydować, to Jacek Soplica zdecydował wyjechać z kraju, wziął sprawę w swoje ręce, odpokutował, został księdzem, nie musiał tego robić, mógł dalej podążyć złą ścieżką, być bandziorem, a ktoś inny może powiedzieć, że no to jakby los pchnął go w ramiona tej nikczemności, prawda? I, i on wcale nie, nie mógł sam o sobie stanowić, prawda? W zależności od tego, jak to ugryziecie, jak to uargumentujecie, to pan Tadeusz tutaj nam świetnie pasuje. A jeśli chodzi o opowiadania, to dwa lata temu, nie w zeszłym roku, ale wcześniej, w maju dwudziestego drugiego roku mieliśmy opowiadanie o spotkaniu z jednym z bohaterów wybranej lektury obowiązkowej. Wspólna przygoda skłania się do refleksji, że warto było przenieść się do świata przedstawionego tej lektury. Dlaczego warto byłoby się przenieść do świata przedstawionego lektury? No na przykład po to, żeby właśnie zobaczyć te obyczaje szlacheckie, zobaczyć, jak żyła tamta szlachta. E, moglibyśmy spotkać czy to Tadeusza, czy to na przykład sędziego Soplicę, który by nam pokazał, w jaki sposób należy się właściwie zachowywać.